Niki nie potrzebował nianki. Jeśli coś znajdziesz, podzielimy się. Ten radził sobie aż za dobrze. Dlatego go ścigali. Tak ślicznie wszystko spakowałam. Trochę szacunku. Nie narzekaj, ja z nią mieszkam. Nie dali mu spokojnie wrócić z wakacji. Witał go Frank Marino i gliniarze. Tym razem podejrzewali go o kradzież diamentów w Antwerpii. Obwiniali go o każdy skąd. Zwykle mieli rację. Niki uwielbiał być gangsterem i niektórzy z Już. Pięknie. I to mnie niepokoiło. Okazało się, że chcą go wysłać do Vegas. I już. Reszta. To wszystko. Nie, kilka tam zostało. Wypadły. Mogły się zaplątać. Nie? A co to? Teraz już wszystkie. Dzięki.